Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Trwa mój wakacyjny czas z kotami. Pierwotnie ten koci TBR miał być na maj, no ale w maju, jak wiecie, i w czerwcu byłam dosyć zajęta, więc przesunął mi się w sumie miesiąc z kotami na wakacje, no i może dobrze. Zaczęłam od kota, który ratował książki i była to miła, sympatyczna przygoda, jak wiecie, bo ta recenzja już się ukazała. Kontynuuję moją przygodę z kotami dalej. W tej chwili jestem <clears throat> na etapie czytania i słuchania, tak trochę na zmianę, w zależności czy na przykład idę do pracy, czy jestem w domu kociej kawiarni. A jestem już po lekturze książki Kawiarnia pod pełnym księżycem Mai Mochizuki. To jest azjatycka autorka, japońska, będąc dokładniejszą. I to jest książka, której byłam bardzo ciekawa. Ona ma przepiękną okładkę, jak widzicie. Zresztą swego czasu ta książka, że tak powiem, wychodziła z lodówki, więc ciężko było o niej nie słyszeć. Ma też przepiękne ilustracje, bo autorka wspomina w posłowiu do tej książki o tym, że zaczęło się od tego, że właśnie zobaczyła ten rysunek tego kota, jednego z tych kotów, i zapragnęła <clears throat> stworzyć coś wspólnie z tym rysownikiem poprzez różne kontakty wydawcę, no, skontaktowała się z tym człowiekiem i tak właśnie powstała Kawiarnia pod pełnym księżycem, którą właśnie pani Mochizuki napisała, a ten jej wybrany rysownik zilustrował. Zresztą tą wkładkę, o, taką wkładkę z kotkami też mamy. <clears throat> No i teraz tak. Japonia, pełnia księżyca, niezbyt spełnieni życiowo ludzie. Pojawia się podczas pełni księżyca kawiarnia, właśnie nosząca nazwę kawiarni pod pełnym księżycem, w której to kawiarni obsługują i podają jedzenie i picie koty. I trafiają do tej kawiarni specyficzni ludzie właśnie, którzy od słowa do słowa z tymi kotami tam zaczynają konwersować i koty, można powiedzieć, doradzają im życiowe ścieżki. No i teraz tak, o ile historie tych ludzi bardzo mi się podobały, bo mamy na przykład historię kobiety, która niegdyś pisała scenariusze filmów telewizyjnych, raczej seriali, nie filmów, seriali telewizyjnych, a w tej chwili pisze scenariusze do różnych gier i ta kariera jej no w sumie już jest przebrzmiała i ona trochę sobie zdaje sprawę, że raczej nie wróci na szczyt. Mamy producentkę filmową, która z tą scenarzystką doskonale się znała i otrzymała jej nowy scenariusz i chciałaby jej pomóc, bo historia jej się podoba, ale wie, że sam sposób pisania i przedstawiania pewnych rzeczy to trochę przeżytek. Mamy historię mężczyzny prowadzącego firmę informatyczną, do którego zgłasza się fryzjerka, z którą chodził wspólnie do szkoły, bo chciałaby, żeby jej stworzył stronę internetową. I historię tej fryzjerki, która odeszła z markowego, dobrego salonu fryzjerskiego, bo nie była pewna, czy to jest to do końca, co chciała robić. I wszyscy ci ludzie na pewnym etapie trafiają właśnie do kawiarni pod pełnym księżycem, rozmawiają z tymi kotami, a okazuje się pod koniec, że wszystkie te historie i wszystkich tych ludzi coś ze sobą łączy, ale tutaj nie powiem Wam co, bo nie chcę Wam spoilerować. Duża część tej książki nie miałabym problemu z tym, że koty obsługują w kawiarni. No, realizm magiczny, czy koty, czy pingwiny w Mary Poppins, co za różnica, prawda? Z tym bym nie miała problemu. Mam problem z tą astrologią tutaj zawartą w tej książce, bo tutaj astrologii w tej książce jest bardzo dużo. Ja jestem osobą racjonalną i nie jestem w stanie uwierzyć, że cokolwiek o naszym życiu, czy cokolwiek o naszej historii, czy cokolwiek o nas samych są w stanie powiedzieć gwiazdy i że nasz los w gwiazdach jest zapisany. Więc tam <clears throat> nie wierzę w to, że kobieta jest na przykład kobietą rozwiązłą, bo tak urodziła się w szóstym domu Saturna albo w ósmym domu Wenus, albo nie, ja w ogóle tego nie rozumiem, nie, mój mózg tego nie przyjmuje i nie wierzę w to, że przyszłość i cechy człowieka są zapisane w gwiazdach. Także ta część tej książki była dla mnie nie do przyjęcia, a niestety autorka w posłowiu zaznacza, że to był główny cel jej w tej książce.
Właśnie pokazanie, jak to ona tam pisze, zachodniej astrologii, widocznie wschodnia wygląda inaczej. No tak, no wygląda inaczej, no bo my mamy 12 znaków zodiaku, koziorożca, strzelca, ryby, barana i tak dalej. No oni tam mają te lata szczura, smoka i to tak. Ale to Chińczycy, a Japończycy też nie wiem. No w każdym razie mówiła, że jej w posłowiu stwierdzała, że jej założeniem tutaj było pokazanie tej zachodniej astrologii. <clears throat> I to dla mnie była ta niestrawna niestety część tej książki, także nie byłam kawiarnią pod pełnym księżycem tak bardzo zachwycona, jakbym chciała być zachwycona. I muszę powiedzieć niestety, że najlepsze z całej tej książki to są okładka i ilustracje. Bardzo żałuję, że tak jest, bo historia pani Miyazaki, czekajcie, zaraz sprawdzę. Nie, przepraszam. Mizuki Serikawa się nazywała ta pani scenarzystka. Bardzo, bardzo fajna była ta jej historia, bardzo ciekawa, bardzo mi się podobała i wciągająco mi się to czytało. Podobnie tak jak historię tej pani producentki, która początkowo okazuje się, że źle wybrała partnera, nazwijmy to tak. Więc ma ta książka dobre elementy i dobre momenty, ale los ludzki zapisany w gwiazdach do nich nie należy. Można przeczytać, można się przy niej dobrze bawić, można odczuwać przyjemność podczas lektury, bo nadal to jest ten taki azjatycki nurt komfort książek, które sprawiają, że mamy poczuć się lepiej i mamy uwierzyć w to, że życie może być piękne i przyjemne. Ale jeszcze tak, póki co książka przechodzi test półki, no bo ze względu na te piękne koty na ilustracjach jeszcze nie potrafię się jej pozbyć. Aczkolwiek na pewno nie będę o niej myśleć w jakiś taki bardzo ciepły sposób i nie będę jej jakoś specjalnie polecać. Wy sami zdecydujcie albo dajcie znać, czy też daliście się wciągnąć, powiedzmy, żeby nie używać innego słowa, daliście się wciągnąć temu kociemu marketingowi i już tę książkę macie albo czytaliście. A ja póki co bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Jeżeli lubicie to, co robię, to bardzo proszę o subskrypcję, komentarze, klikanie dzwoneczka i łapki w górę, bo bardzo mi to pomaga, bardzo mnie to motywuje. A póki co od dłuższego czasu znów stoję z liczbą subskrybentów, więc jakby ktoś chciał, ogląda mnie, a do tej pory jeszcze tego nie zrobił, To mógłby mnie tutaj zmotywować i zasubskrybować mój kanał, za co z góry już serdecznie dziękuję. A póki co gorąco się żegnam i do następnego razu. Cześć!